Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dawno, słuchajcie, na tym kanale nie było żadnego odcinka. A czy dawno? Dwa miesiące, no w sumie dwa miesiące, to trochę już czasu minęło. I słuchajcie, um, będę chciał kontynuować prowadzenie tego kanału oczywiście. W odcinki też zapewniam was, że będą pojawiały się częściej. Już na pewno jeśli ten odcinek oglądacie, to znaczy, że a, nagrałem już kilka na zapas sobie. Od razu powiem, że filmy będą pojawiały się około co dwa dni. Tak gdzieś możecie słyszeć psa, za co wam, za co was trochę przepraszam. I słuchajcie, filmy będą się pojawiać mniej więcej co dwa dni. Ale trochę będę zmieni- zmieniał content, bo dotychczas był to content głównie minecraftowy, głównie jakiś gamingowy. Ale teraz trochę będzie inaczej, ponieważ od jakiegoś czasu gdzieś tam sobie przeglądam mm, różne sposoby na zarobek jakiś, żeby sobie to robić trochę. I dlatego pokażę wam jakieś aplikacje, z których gdzieś tam korzystałem, z których nie korzystałem, ale chciałbym powiedzmy zobaczyć, może wam pokazać, z których zawsze można jakieś tam grosze zarobić. Oprócz tego może jakieś strony, gdzie można zarobić trochę więcej. Gdzieś co sam próbowałem też, ale powiedzmy nie wykorzystałem do końca tych, tych stron niektórych. Uważam, że jestem niestety osobą, która dość szybko, jakby to powiedzieć, rezygnuje z różnych rzeczy, mam wrażenie. I, i, i powiedzmy, że pewnie gdybym dłużej dane jakieś projekty robił, wydaje mi się, żebym mógł więcej z tego wynieść. Dlatego chcę ten, ten kanał prowadzić, żeby wam pokazać właśnie różne metody, na które naprawdę można fajnie zarobić, na których można zarobić duże pieniądze, na których można zarobić małe pieniądze. I, i może wy to wykorzystacie lepiej niż ja bym to wykorzystał. No, więc tutaj będą głównie się pojawiać takie filmiki. Będą różne metody na zarobek, na przykład dla starszych osób, dla młodszych osób. Może jakieś sposoby, które znacie, może jakieś sposoby, których nie znacie, może coś was zainteresuje. No więc słuchajcie, odnawiamy ten kanał troszkę w innym kierunku niż dotychczas, ale mam nadzieję, że i tak e, wam się tutaj e, filmy będą podobać, więc słuchajcie, widzimy się w kolejnych odcinkach e, i do zobaczenia. E, trzymajcie się ciepło, pa!